Cześć, witam was w kolejnym odcinku Clash of Clans i ta druga wioseczka jest naprawdę rewelacyjna, jak widzicie. Idę już do przodu, coraz mocniej, troszeczkę mi się to udaje. Yy, właśnie przed chwilą sobie zrobiłem nową wioskę. Niedawno, dwa dni temu chyba udało mi się właśnie główny budynek na piąty poziom zrobić. I powoli, powoli sobie wszystko robię. Przed chwilą też kanona, tego Multimortara postawiłem. Przydałoby się go ulepszyć, bo widziałem pierwszy atak dopiero zrobiłem na tej wiosce. Sprawdzić, jak mi to wyjdzie ta wioska. Troszeczkę też murki poulepszane i jak widzicie mam swój nowy rekord dziewiętnaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć pucharków. Tutaj profil mój, to jest moja, mój rekord sto jedenaście zwycięstw. I zobaczymy, jak to się sprawdza. Pokażę też Wam strategię, którą używam właśnie od niedawna. Gram z samymi Baby Dragonami i praktycznie na ileś tam walk, które przeprowadziłem, może dwie nie udało się, w dwóch nie udało się zdobyć przynajmniej jednej gwiazdki. Powiem Wam szczerze, że jedna gwiazdka przy tych Baby Dragonach jest murowana. Bynajmniej na razie. Yy, ulepszam w tej chwili, jak widzicie, Gianta, ale zobaczcie, Baby Dragony, w ogóle opowiedzmy Baby Dragonach, bo mają fajną, fajną, yy, fajny bonus, mają fajny dodatek właśnie do ataków. Jeżeli są nie w kupie razem, takie, wiecie, wiecie, z, zbiorą się w jednym miejscu, tylko leci jeden Baby Dragon, drugi Baby Dragon, to ich atak jest podniesiony. Akurat moje mają już osiemdziesiąt procent ataku więcej, więc jest to niezłe. Tutaj właśnie ulepszyłem. Tu będę miał teraz ule-, zamiar niebawem ulepszyć ich właśnie damage na sekundę, więcej i więcej punktów życia. I tutaj już będą mieli znowu, dostaną tą swoją y, moc zabijania. I wtedy jak one są oddzielnie, atakują mocniej. osiemdziesiąt procent dostają do swojego ataku więcej. I one wtedy tak na różowo świecą. Są takie różowiutkie. <laughs> Dobra, no ale zobaczmy. Na razie przetestowałem sobie jedną wioskę. Jeden atak i tą właśnie tą wioskę, żeby przetestować. Tutaj z tej strony mi atakowali z dołu. I poszli tu, poszły tu Gianty, tutaj ta bomba Tesla ich zwróciła w tą stronę i w ogóle. No troszeczkę zaraz zobaczymy. Spróbujemy zaatakować i sprawdzimy właśnie znowu wioskę. Bum, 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 Baby Dragony. Najgorsze są właśnie dla Baby Dragonów tutaj te yy, atakujące właśnie powietrze. Ale zaraz wam pokażę, postaram się odwrócić uwagę tych atakujących. Zobaczcie, widzicie? Baby Dragony świecą na fioletowo. Staram się właśnie tak atakować z tej strony, tutaj z... odwracam uwagę tego troszeczkę atakujących powietrze. Zobaczcie, świecą na fioletowo, ma, są szybsze, yy, tak mi się zdaje, yy, szybciej atakują po prostu, osiemdziesiąt procent, zobaczcie, i pięćdziesiąt pyka po prostu tutaj pyka, pięćdziesiąt tą strategią pyka.
No i zobaczcie, tutaj na dole te dwa baby dragony tutaj są razem, nie świecą na fioletowo, wolniej atakują. Może nie wolniej, ale słabiej. Opłaca się baby dragony pojedynczo, ale zobaczcie, i znowu na fioletowo, ale został zdjęty. siedemdziesiąt procent jedna gwiazdka. Naprawdę tą strategią jedną gwiazdkę udaje się zdobyć bardzo często. No zobaczymy, on już ma pięćdziesiąt procent na pewno. Czyli tutaj już troszeczkę idzie mocniejszy atak jakiś chyba, zobaczymy. Ale zwycięstwo, zobaczcie, czterdzieści siedem procent tylko zrobił. I zobaczmy, jak ta wioska tutaj wygląda, bo jestem właśnie ciekawy, co jeszcze mogę tutaj poprawić. On poszedł z tej strony giantami. Archerki. Ten multimortar jest niezły. Naparza. A, archerki poszły z tej strony. Się zastanawiam, czy tego głównego budynku nie dać bardziej do środka. No ale zobaczymy. Dobra, wpadły gianty do środka. No ale już tutaj są niszczone. Ten multimortar, szkoda, że nie ten crusher tutaj. No właśnie, ten crusher. Ale ten crusher broni, broni tego mortara. Jest dobry ten mortar. Tutaj by się przydała jakaś osłona tego głównego budynku z tej strony. To może być problem właśnie, dobra. Zaraz zobaczymy, czy da się to jakoś zmienić. Czy da się to jakoś zmienić? Może tutaj więcej tych bomb. Walniemy. Tą bombę byśmy walnęli. Bo poszedł z tamtej strony. Ja sobie spróbuję tak. Bombę tutaj. Jedną bombę, drugą tam. Tu jest bomba, tam jest big... Wielka bomba. Crusher tam jest w dobrym miejscu. Dobra, jeszcze zobaczymy. Na razie jest wygrana. Mam nadzieję, że kolejną walkę też się uda wygrać. No i zobaczmy, jak to tu wygląda. Tutaj jest do ataku na powietrze. Nie ma baloników. To zobaczymy. Raz, dwa i właśnie atakuje tak z każdego rogu daje Baby Dragona. Gdzie padnie pierwszy, tak jednego sobie zostawiam. O, tutaj będzie odwracać uwagę. Uda się jeszcze? Dobra, nie udało się go tak puścić. A, już teraz się puściło. Ta, yy, ta się dwa zebrały w jednym miejscu. Dobra, ale tam będzie zajęty, tamten jeden padnie. pięćdziesiąt trzy już pykło, jedna gwiazdka. No mów-, mówię, no mówiłem wam. Jedna gwiazdka to pyka minimum, te pięćdziesiąt procent. Udaje się zrobić właśnie Baby Dragonami, jak się ma je zrobione na dosyć wysokim poziomie. No siedemdziesiąt procent pykło. Ładnie.
Teraz tylko zależy od te-, yy, tego, ile mój przeciwnik ubije. I dwa tysiące siedemset pucharków miałem przed chwilą, nie zwróciłem uwagi, jest to mój rekord, dwa tysiące siedem. I zobaczymy, czy będzie więcej. Naprawdę fajnie, fajnie się tymi Baby Dragonami gra i dlatego będę je robił na większe, na większe levele. Bo mówię, pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt siada, po prostu pięćdziesiąt siada jak nigdy. Widzicie, siedemdziesiąt procent padło. Teraz tylko zależy od tego, ile mój przeciwnik ubije. Coś długo atakuje, ale się nie pokazuje, że coś zdobył procentowo. Zaraz zobaczymy. A ja jeszcze sobie pomyślę, czy tutaj ten budynek by można było tutaj coś ulepszyć. Zaraz zobaczymy zresztą, jak on będzie, e, atakował. Ten multimortar właśnie przydałby się na większy poziom, bo jest zarąbisty. Zarąbisty jest ten multimortar. Ten przeciwnik jeszcze atakuje. Tutaj się ulepszają. Właśnie często pytacie o ten zegar, co on robi. On przyspiesza. Co osiem godzin można włączyć jego przyspieszanie. Na moim poziomie chyba już przyspiesza, yy, dziesięć minut. W te dziesięć minut chyba dziesięć razy, czyli weźcie sobie sto minut wam przyspiesza. No i tam jeszcze przeciwnik atakuje. No i tak się zastanawiam, czy ten główny budynek tutaj coś mogę zmienić, żeby był, yy, lepiej chroniony. Te archerki tutaj będą chronić, te archerki te chronić. Zobaczymy. Oj, tam przegrałem. Dobra, wygrał. pięćdziesiąt procent dwie gwiazdki zdobył właśnie. I o to, o to chodzi teraz. Zrobił pięćdziesiąt procent. Też poszedł od dołu. Też poszedł Giantem i archerkami. No właśnie, tutaj poszedł. Nie mam żadnego budynku na dole, żeby chroniło. Przyspieszę trochę. No sobie spokojnie tutaj czyści tymi archerkami właśnie. Tam też czyści tymi archerkami. No zobaczcie. I tutaj sobie wyczyścił z tej strony wejście właśnie na główny budynek. Archerki to zdjęły. W ten sposób atakować tą wioskę trzeba, czyli... Mm-hmm. Zrobię na razie taki myk, że tak. Mm, nie za bardzo tutaj tą bombę wielką muszę przesunąć, to przesunę tutaj. Ten Archer Tower dam tutaj jeden. Niech mi chroni ten główny budynek. To też dam tutaj.
K- Crashera dam tutaj. Powietrzne tutaj dam. Przydałby się jeszcze jeden, jeden budynek. Tutaj są kanony, które chronią. Tutaj jest double kanon, tutaj jest kanon. Mhm. Zrobię na razie to te, w ten sposób. Nawet gdyby się tutaj przedostali, to wielką bombę wrzucę tutaj. Jeszcze małą bombę tutaj rzucę. Bom, bom. Właśnie, a teraz tak, żeby to dać, widzicie ten X na Crashera, ale Crashera mam tam w środku. Dobra, na razie sobie to, to ustawię tak. Dobra, idziemy, zobaczymy, zaatakujemy, zobaczymy, czy coś zmieni to, bo tam jednak ten główny budynek przy tym był za łatwo do zgarnięcia. On ma baloniki tutaj, ma tutaj latające. Dobra, zobaczymy, odwrócimy uwagę. Aj, tego jednego Baby Dragona tam puściłem niepotrzebnie. Dobra, ten jeden tam siądzie. Za bardzo się skupiły tamte dwa też Baby Dragony. Jeden padł. pięćdziesiąt procent musi paść. Jest pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt trzy. Czy jeszcze coś więcej padnie? Nie. Aj, wystrzelił, ale nie doszło i by było. No ale jak widzicie, pięćdziesiąt procent siada przy tej taktyce Baby Dragonami. I teraz to wszystko będzie <laughs> Mati zero dziewięć dziesięć, Polska Husaria. Pozdrawiam cię, podejrzewam, że tutaj dostanę łomoty. Dobra. Ale sobie zobaczymy, jest Polaka, przynajmniej spotkałem. To jest chyba mój drugi Polak podczas ataku. Pozdrawiam. Dun, dun. Zobaczymy, czy tutaj jeszcze coś by można było zmienić. Zobaczymy, jak on zaatakuje. Myślę, że on dobrze zaatakuje i będę miał z czego wyciągać wnioski. Te kanony tutaj mi się za bardzo się skupiły, te kanony tam w jednym miejscu. Kanon tutaj też chroni, ten kanon też tutaj chroni, Archer Tower tutaj. Mortar wielki ma, no ma niezły zasięg, prawie obejmuje całe, całą wioskę. Prawie obejmuje całą wioskę, dobra, ale tu jeszcze atakuje. O, coś mi się zdaje, że też siądzie mu dużo.
No i tak to wygląda. Baby Dragony, mówię, pięćdziesiąt procent wam na pewno dają na tych niższych stopniach waszej kariery, właśnie przygody tutaj w tej, w tej wiosce, z tym rankingiem. Myślę, że Baby Dragony będą dobrą, dobrą opcją dla was, że będziecie mogli sobie po, pograć. pięćdziesiąt procent siada, mówię, od tysiąca pięciuset, bo tam troszeczkę spadłem, bawiłem się różnymi możli-, tymi strategiami. Od tysiąc pięćset, tak jak widzieliście, do tysiąc dziewięćset coś tam Baby Dragonami. Same Baby Dragony, to są w ogóle Baby Dragony? Tak ja je nazywam. Ten, ten, ten. Są Baby Dragony. O, wygrałem tam. Zaraz sprawdzimy. A ja sobie tutaj <laughs> muszę sprawdzić. Uuu, tu, tu. Na pewno to są Baby Dragony. No, troszeczkę się teraz zacząłem zastanawiać. Dobra. Tutaj siadła wygrana z Mati zero dziewięć dziesięć, Polska Husaria czterdzieści cztery procent. Przyjrzyjmy sobie zapis walki. On samymi archerkami poszedł. I on poszedł właśnie od tamtej strony. Trochę przyspieszymy. A mortar już sięga. Próbuję zbić mi na razie te budynki, które mam po bokach. No ale mówię, bliżej już za bardzo nie podchodzi, bo sięgają moje budynki ochronne właśnie. Na razie on próbuje zbić to wszystko tutaj. Archer Tower tutaj w tym rogu była dobrym rozwiązaniem, jednak widzę. On znowu tu próbuje. trzydzieści procent. Gdzie on to jeszcze? O, on korzysta na razie tylko z tych super umiejętności właśnie archerek, że one na początku są niewidoczne. Przyspieszmy jeszcze szybciej. Co on tutaj jeszcze wykombinuje? Tu samymi archerkami, no próbuję te procenty tutaj zbić, ale widać samymi archerkami za bardzo tutaj mu się nie udaje, bo wioska jest po prostu nie do przejścia <laughs> na zewnątrz. Dobra, Mati, dzięki, że zawalczyliśmy, spotkałem cię. A ja kończę ten odcinek. Baby Dragony w tym odcinku rządziły, jak widzicie, pięćdziesiąt procent. Wioska nie jest mojego autorstwa, skopiowałem go sobie z topki. Nie chciało mi się za bardzo na razie myśleć nad własnym rozwiązaniem wioski, sprawdzam, ale chociaż teraz widzieliście, przebudowałem. Piszcie w komentarzach, jak wam idzie. Ciekawe, czy będzie możliwość kiedyś zagrania face to face z jakimiś przyjaciółmi albo właśnie w klanie. Jeżeli coś takiego będzie, robimy, strzelamy live'y, nagrywamy. Dobra, miłego dnia wam życzę.